Powrót do gniazda. Ewa Barska i Marek Głogowski. Dokąd ta gdaczka tak pędzi? Zastanawiał się Reksio. Był wczesny ranek, wszyscy jeszcze spali, a on, jak co dzień, biegał po łące dla zdrowia. Reksiu, wracaj natychmiast, wołała gdaczka. Nieszczęście! Małe jaskółki wypadły z gniazda. Wszystkie? Zatrwożył się Reksio. Nie, dwie najmniejsze. Leżą teraz na ziemi i piszczą. Musimy szybko coś zaradzić. Tuż przy ścianie domu, gdzie jaskółki uwiły sobie gniazdo pod okapem, żałośnie kwiliły na ziemi dwa malutkie pisklęta. Kury otoczyły je ciasnym kręgiem. Kaczka Kwaczka i gęś Gęgula pochylały się z troską nad maleństwami. Gdzie są ich rodzice? Spytał zasapany Reksio. Wyfrunęli o świcie po jedzenie, zagulgotał indyk Izydor. Trzeba je przenieść do gniazda, ale jak? Zastanawiała się Gęgula. Widziałam, jak kocia mama nosiła swoje małe, ucieszyła się Kwaczka. Ona świetnie chodzi po dachach. Mogłaby je zanieść. Cicho bądź, zgromiły ją kury. Koty nie mogą się o tym dowiedzieć. Za nic w świecie. Racja, zawołał Reksio. Izydorze, zwrócił się do indyka, biegnij zabawiać Puszka i Prążka, kiedy tylko się obudzą. Gęgulo, ty zajmiesz się kocią mamą, a do Mruczysława wydelegujemy kozę Malwinę. Kury zaopiekują się maleństwami, a ja biegnę do Maurycego. Coś wymyślimy. W stajni trwała gorączkowa narada. Jak to zrobić? Głowił się mądry koń Maurycy. Podsadziłbym je, ale nie dosięgnę do okapu. Najlepsza byłaby winda. Tylko skąd ją wziąć? Winda! Zawołał uradowany Reksio. Maurycy, jesteś genialny. Oczywiście zrobimy windę. Czasem miewam dobre pomysły, przyznał skromnie Maurycy. Musimy mieć linę, siłę napędową i kabinę windy, wyliczała skrupulatnie świnka Balbina, która od dłuższej chwili przysłuchiwała się rozmowie. Siłę napędową już mamy, stwierdził Reksio, spojrzawszy na Maurycego. Kabinę zrobimy z koszyka uwiązanego na... zamyślił się, na sznurku z kłębka Mruczysława, wykrzyknęła radośnie Balbina. To duży kłębek. Tylko jak go zdobyć? Mruczysław nie pozwala nikomu go ruszać.
Mruczysławem zajmuje się koza Malwina, przypomniał Reksio. Szepnę jej, aby namówiła go na daleki spacer. Wtedy ty, Balbinko, odszukasz kłębek i przyniesiesz nam. Żeby tylko mama jaskółka szybko wróciła. Bez niej wszystko na nic. Gdaczka siedziała nieruchomo na ziemi. Wydawało się, że drzemie, ale co chwila obrzucała okolice uważnym spojrzeniem. Pod skrzydłami troskliwie ukrywała jaskółcze pisklęta. Pozostałe kury czujnie spacerowały w pobliżu. Jest wszystko, co potrzeba, obwieścił Reksio, nadbiegając z koszykiem w zębach. Właśnie leci mama jaskółka, zauważył Maurycy. Wspaniale, ucieszył się Reksio. Mamo jaskółko, zaraz będziesz miała swoje dzieci z powrotem w gnieździe. Chwyć za koniec sznurka i przewieź go przez tę wystającą deskę. To będzie lina naszej windy. A teraz zajmijcie się przywiązaniem koszyka, dyrygował akcją, zwracając się do kur. Macie takie zręczne dzioby. Ja włożę maleństwa do środka. Nie bójcie się, zrobię to najdelikatniej jak potrafię. O, tak. Małe jaskółki wylądowały miękko w koszyku. Wtedy Maurycy chwycił w zęby kłębek i zaczął powoli ciągnąć. Koszyk z pisklętami wolniutko powędrował do góry. Gdy sięgnął okapu, mama i tata jaskółek przyciągnęli go do gniazda i po chwili dzieci były znowu w domu. Hurra! Zerwał się w dole radosny okrzyk. Udało się! Wzruszone jaskółki gorąco dziękowały wszystkim uczestnikom akcji ratunkowej. Tak czule i troskliwie zaopiekowałyście się moimi dziećmi, szepnęła jaskółka, spoglądając na kury. Wstyd mi, że kiedyś żartowałam z was, że nie umiecie fruwać. Teraz wiem, ile wam zawdzięczam. Będziemy odtąd na zmianę pilnować naszych piskląt, póki nie wydorośleją, powiedział tata jaskółek i dodał: miło jest mieszkać wśród przyjaciół.